Siemanko, tutaj maKKaroniarz, a witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii Need for Speed Most Wanted. Także w tym odcinku zajmiemy się przechodzeniem Taza, jeżeli możemy tak powiedzieć, ponieważ musimy zaliczyć jeszcze wszystkie wyścigi, kamienie milowe. Dawno nie było odcinka z tej serii, ja uważam, że jest to bardzo fajna seria, dobry pomysł. Dużo łapek dajecie, także myślę, że chcecie tej serii, dlatego też zdecydowałem się na nagranie odcinka z niej, tym bardziej, że dawno go nie było. Zanim jeszcze tylko przejdę do wyścigu, chociaż mogę chyba to już robić od razu, muszę wam powiedzieć o tym, że mieliście odcineczek taki dosyć bekowy z... a może brameczki, nowy tryb gry, że tak powiem. Mieliście taki odcineczek z Blitzów, taki dosyć bekowy, w środę. Z dwóch powodów. Z tego względu, że po pierwsze Przemox dodawał go w środę i nie chciałem odstawać, a po drugie, w końcu ja w ten weekend wyjeżdżam na 2 dni sobie w góry. Nawet jeszcze nie wiem gdzie. Wchodzą w grę Gorce i Pieniny, ale mniejsza z tym, was to akurat nie interesuje. I najważniejszym jest to, że nie mogę dodać filmu w sobotę ani w niedzielę. Ten film dostaniecie w piątek, a film w środę będzie jako zadośćuczynienie za to, że nie możecie dostać filmu w weekend. Chyba że piątek też zaliczacie do weekendu, no to macie jeden film, ale miały być dwa, także macie dwa w tygodniu. No i w tej sytuacji... Lol, ale mam lagi. Klatkuje mi gra, która ma 9 lat. Ja pierdzielę. <laughs> Nie no, poważnie klatkuje mi. Wy tego nie widzicie, aż mi spada do 40 FPS-ów. A wy macie w 30, także wy tego nie widzicie, ale ja to odczuwam, mam opóźnienia drobne. Nie no, przesada to ostra. A może dysk się nie wyrabia z zapisem? Nie wiem, stary mam dysk, także możliwe. No i co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Odnośnie dźwięku z gry. Nie wiem, czy chcecie, piszcie to w komentarzach, czy chcecie, żebym tutaj dawał pioseneczki z gry, które są moim zdaniem bardziej klimatyczne. Czy wyciszał całkowicie grę i dodawał piosenki, wiecie, nutki tak sobie podczas montażu. Te, które dodaję też do Minecrafta, czy też do innych gier, nie, do innych gier nie dodaję, bo do The Forest nie dodaję. Do tego zostawiałem. Dodawałem do Goat Simulator, ale tej serii już nie było Ruski Rok i nie będę jej kontynuował. Chyba tylko w Minecrafcie dodaję piosenki. Tak mi się wydaje. Jakie jeszcze mam serie, o których mógłbym zapomnieć? No chyba tylko w Minecraft, nie? No i nawet wam nie wytłumaczyłem, na czym te brameczki polegają. Chodzi o to, żeby zdążyć do każdej bramki zmieścić się w czasie danym. A, to...
Ach, dobra. A możemy chyba w ten sposób, możemy. Dawno nie grałem też w tą grę, także boję się teraz na gliny jechać. Może lepiej nie. Może jeszcze zaliczmy wyścigi. Dobra, bierzemy sobie, tutaj jest minimalec, maksymalec, stawimy. To może być całkiem fajna impreza. To i to bym na razie zaliczył. Może najpierw ten sprint. No i co jeszcze? Ten odcineczek nie powinien być zbyt długi, ponieważ nagrywam go tak troszeczkę z przymusu, tak średnio mi się po prostu chce, ale nagrywam to z tego względu, że muszę się wywiązać z obowiązków, a poza tym też miałem ochotę pograć sobie w tą grę, to wykorzystałem to, że mam taką możliwość przy okazji nagrania filmika, co też mi się na pewno przyda. Na mojej karierze całkowicie prywatnej, która jest w ogóle niepowiązana z tą, jak na razie przeszedłem ostatnio z kolegą ósmego przeciwnika i teraz walczymy o siódmego. Powiem wam też, że wtedy... Ale to zmieściłem! Powiem wam też, że wtedy można mieć maksymalnie, proszę ja was, czwarty poziom poszukiwania, od szóstego chyba piąty. Piąty to już jest przerypana sprawa. Zresztą nawet dla mnie czwarty to jest przerypana sprawa, bo wiecie, miałem dwuletnią przerwę od tej gry. Troszeczkę się oduczyłem. Pamiętam, ja pamiętałem na pamięć wzory, jak są ułożone radio... Byłaby czołówka. Normalnie bym już nie żył. A tak to... Tak to gra tylko jest. No dobra, mniejsza z tym. Nawet mi się auto nie uszkodzi od tego. Ha. To jest właśnie głupie w tej grze. No ale z drugiej strony jakby tak się uszkadzało od byle czego, to byłoby tak, to byłaby to gra tak trudna jak The Forest po prostu, no. W The Forest przeżyć jest trudno po prostu. Tutaj też było trudno <laughs> nie zabić się. Ale po prostu musieli przeciwnicy i zarówno jak i policja lamić. Dobra, tutaj bierzemy sobie... O, już 63%, szybko. Jestem przyzwyczajony do tego, że są dłuższe wyścigi, bo jak przechodzę tam dalszych przeciwników już, to tam są dłuższe znacznie wyścigi, trudniejsze też. Także... Bo tutaj chyba... Jeżeli, poza wyścigami z Sonym, to te właśnie takie wyścigi, takie z dupy, to ja chyba jeszcze żadnego nie przegrałem, nie? Tylko wszystkie wygrywałem, no właśnie. No dlatego to jest łatwe, a potem to już jest tak 50 na 50. Czasami nawet się można męczyć czymś, także to jest już poważniejsza sprawa. Ale mi grafika zalogowuje normalnie. Największą miałem bekę, jak ostatnio rozmawiałem z moim nauczycielem od informatyki, miałem taki problem tam, jedną rzecz, nie będę wam mówił, w każdym razie nie z Windowsem, żeby nie było, że jestem taki słaby, tylko z instalacją tego Linuxa, co tam mówiłem, miałem z tym problem i on mi coś tam tłumaczył, tłumaczył, tłumaczył.
O, tłumaczył mi. I on się mnie pyta, czy ja mam wystarczająco dobrego kompa. Ja mu tłumaczę, jakie mam podzespoły, a on mówi, że mam bardzo dobrą grafikę i ja wtedy normalnie padłem na ryj. Nie chciałem tego okazywać przy człowieku, ale jak to jest dobra grafika, to... Ech. A może po prostu wszyscy mają takie słabe kompy? Nie wiem. Dobra, procesor mam całkiem dobry, ale są grafikę, to normalnie, no. Jak na youtubera to mam bardzo słabą grafikę. No, dobra, mniejsza, gramy. Co oni robią? Jakieś tutaj triki na mnie próbują. Ach. A. Lol, co on ma za auto? Przecież takiego auta ja jeszcze nie mam możliwości kupić, jak ten, co ma przede mną. To jest cheaterstwo. Cheatują, grają na kodach. Przecież w ogóle są kody do tej gry. A dobra, coś ci gdzieś. Jak chcesz mnie spychać, to mnie spychaj. I tak was dogonię. Skurczybyki. Lol, jak on ma szybkość tam, to chyba Supra była, tak mi się wydaje. Ale jedziesz powoli, ziomeczku, tutaj tym autem. Powoli jedziesz, ziomeczku. Musiałem cię wyprzedzić po zewnętrznej, sorki. Już mam ściny przy 230, to co będzie, jak będę potem jak będę już miał lepsze auta i będę rozwijał prędkości po 330, 350. Max to mi się udało osiągnąć, to było 360, coś koło tego. Jak już będę takie prędkości osiągał, to wtedy co? Ile będę miał? 20 FPS-ów? Przepraszam bardzo. Chcę dokończyć tą serię, po prostu chcę całą grę przejść. Już nie kupowałbym nowej płytki sobie, gdybym nie chciał tego przechodzić. Bo to jest gierka płytkowa, tak dla wszystkich ciekawskich. Dobra, ile mamy? Aha, bo to jest okrążenie, to jest tor, więc mamy okrążenia jedno z dwóch. Myślę, że dzisiaj zajmiemy się tym, no, imprezami wyścigowymi. W kolejnym odcinku zajmiemy się, jak to się nazywa, notowaniami i kamieniami milowymi. A w jeszcze następnym odcinku przejdziemy sobie Taza i ulepszymy nasz wóz, a może kupimy jeszcze nowy, a może zdobędziemy od niego. Nie wiadomo, a ja robię cięcie, ha, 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 teraz będziemy mieli przeskok. Fajnie to na pewno wyglądało. W ogóle, jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek tam z Przemoksem z tych Blitzów, to <laughs> sporo się namęczyłem nagrywając to. Nagrywając to też się sporo namęczyłem, ale najwięcej się namęczyłem montując to. Montowałem to, wyobraźcie sobie, 2,5 godziny. <laughs> Bo chciałem wstawić różne takie, żeby jeszcze bardziej rozluźnić atmosferę odcinka i jeszcze różnego rodzaju głupie teksty i tak dalej.
Także no po prostu no świetnie. Ale w ogóle fajnie moim zdaniem wyszedł mi ten edit. Przemox się nawet nie przyznał do tego, że to oglądał, bo dwa razy został przez mnie skompromitowany. Ha! Gej! Wiecie, o co chodzi. Nie umiem tego dobrze zrobić. Ja mam kolegę, który naśladuje to idealnie, ale ja nie jestem aż taki uzdolniony pod tym względem. No i wiecie, poza tym też wstawiam bardzo odpowiednią... Wow! O! Wyrobiłem się ledwo. Sobie złym palcem sobie chciałem nacisnąć klawisz. Chciałem sobie wskazującym nacisnąć strzałkę w lewo, jak wskazujący trzymam na strzałce w górę. I chciałem jednym palcem nacisnąć dwa klawisze, które nie są tuż obok siebie, więc niewykonalną rzecz chciałem zrobić. Ale wiecie, ale ja umiem takie niewykonywalne rzeczy. A przynajmniej próbuję je robić. Ja nie jestem takim człowiekiem, który każda jego decyzja jest przemyślana. Nie jestem takim typem człowieka. Wolę na spontanie. Fajniejsze są rzeczy na spontanie. Dlatego też zawsze, prawie zawsze, tylko jak są odcinki takie, wiecie, informacyjne, to jak nie są odcinki informacyjne, to wtedy nagrywam na spontanie. I widzicie, że mi się język plącze, ale nie jest aż tak źle, jak pamiętacie, było na tym odcinku z Przemoksem, bo to już był po prostu wtedy szczyt. To był po prostu szczyt wtedy, co z Przemoksem żeśmy no, grali. Tablicy to już był po prostu szczyt, bo było późno. Teraz jest po południu, nie wiem, która godzina. O, moja ulubiona nuta. A, tak to bywa czasami. W ogóle ulubiona moja nuta nie tylko z tej gry, ale i ostatnimi czasy piosenka ulubiona. W ogóle co, jak bym robił jakiegoś vloga, to bym się czymś pochwalił, ale z tego względu, że to zwykły odcinek z Most Wanteda, to nie będę tutaj się przechwalał niczym. Właśnie mi się coś nasunęło, ale nie będę tego mówił, po co? Po co się przechwalać takimi rzeczami? Dobra. W takim razie coś jeszcze miałem powiedzieć chyba z informacji, ale nie pamiętam. Także jeżeli będę miał to powiedzieć, to powiem w kolejnym odcinku. Aż takie rzeczy na ten tydzień to już chyba nic. Tak mi się też wydaje. Nie wiem, czy teraz wam się to zgrało, co ja śpiewałem z tym, bo może być minimalny rozjazd, taki wiecie, że ułamek sekundy rozjazdu może być pomiędzy grą a dźwiękiem, a chociaż z drugiej strony ja nagrywam jednym programem to i to, także nie powinno być z tym problemów. Ja już za chwileczkę będę pewnie ten odcinek kończył, bo już zaraz ukończymy ten oto piękny wyścig. Oczywiście na pierwszym okrążeniu jestem pierwszy, a tam się tłuką między sobą. Pewnie.
LOL, ale miałem spadek FPS-ów do 30. Przez te cienie głupie. Kurde, czuję się, jakbym grał pewnego kolegi. Jeżeli on to ogląda, to wie, o co chodzi. Ale nie będę mówił tutaj nic w tym temacie. Ale to nagrywanie tak obciąża. Gdy nie nagrywam, chodzi płynniutko. Czy z tego wynika, że po prostu to jest problem nagrywania? Być może zbyt dużą prędkość zapisu na dysku wymaga od dysku i dysk się nie wyrabia. Fajny fragment z tą gitarką jest tutaj. Pewnie nie słyszycie. A jeżeli słyszycie, to dobrze. Ogółem powiem wam tak, że ja dawniej śpiewałem lepiej niż teraz, bo pewnie coś znowu coś sfałszowałem, jakieś tam źle, wszystko źle, tragedia, nie umiem śpiewać, ale przez to, że ja praktycznie już kończę przechodzić mutację. Na początku, jak zaczynałem przechodzić mutację, to była taka tragedia z moim śpiewaniem, nic, zupełnie. A teraz to przynajmniej cokolwiek potrafię i myślę, że mi się polepsza. Jakbyście mnie posłuchali tak ze 4 miesiące temu, jak śpiewałem, to byście się załamali. A teraz już jest coraz lepiej, coraz lepiej. Myślę, że dojdę do dawnej wprawy. Ale przynajmniej mam teraz taki ogarnięty, przyjemniejszy znacznie głos niż przedtem. To jest wada, boż. Zaleta wielka, naprawdę potężna zaleta. Dobra, nutka się skończyła. Jeżeli było słychać i wam się spodobało, to mieliście tam wyświetlony tytuł, Decadence. Także ja już kończę ten odcinek, mam nadzieję, że wam się film spodobał. A jeżeli się spodobał, to dajcie łapkę, piszcie komentarz, zachęcajcie mnie. No i subskrybujcie mój kanał, jeżeli jesteście nowi i czekacie na więcej. Także to by już było w tym odcineczku na tyle. Także trzymajcie się i cześć!